Dzień dobry! 3 lata, odkąd jeżdżę na tej jednokołowej deskorolce i ponad 1500 km. Jakie są największe plusy, ale jakie też są minusy tej oto elektrycznej jednokołowej dechy? Zapraszam na odcinek. Chciałem Wam powiedzieć i podziękować wszystkim kursantom, którzy dołączyli do kursu Mówi Kamery. A dzisiaj jest lato, gorąco, więc nie będziemy siedzieć w środku. Wyjdźmy na zewnątrz, wyjedźmy na zewnątrz. O, hu, hu. Jest naprawdę gorąco. Pierwszym z takich dużych plusów jest duże koło. Dużo gumy, dużo powietrza, elastyczność daje nam przede wszystkim wygodę, bo nie przejmujemy się krawężnikami, jakimiś wgnieceniami. Można jeździć po nierównym terenie, można jeździć po gałęziach. Porównanie do snowboardu jest tutaj jak najbardziej trafne, bo tak też właśnie poruszamy się, wachlując się na boki slalomikiem, przesuwając swój ciężar ciała raz na lewo, raz na drugą stronę. Aplikacja jest do tej deski i bardzo się przydaje, dlatego że widzimy na niej zasięg, z jaką jedziemy prędkością, czy jest deska naładowana i ile zostało jeszcze baterii, no i ile przejechaliśmy kilometrów w sumie. A to jest zimne? Nie.
Jest z lodem, mogę podać.
Dzięki. Nie miałem żadnej awarii tej deskorolki. Dopiero niedawno coś tam zaczęło tyrkotać, tak tyk, tyk, tyk podczas jazdy. W środku, nie wiem, może łożysko, ale jakby nie wpływa to na jazdę, a na każdą wiosnę ją po prostu pompuję i wszystko hula jak należy. Zdrowie. Można sobie usiąść i wykorzystać Onewheela jako krzesło. Trzecim plusem jest to, że nie ma pilota, tak jak mają to longboardy elektryczne. Sterujemy gazem, przechylając się do przodu, a hamujemy, przechylając się do tyłu. Twoje ciało jest twoim kontrolerem. A, no i jeszcze w telefonie jest włącznik i wyłącznik światła. Światła przedniego i tylnego. Świecą całkiem dobrze, oświetlając nam podłoże właśnie z takiego poziomu, że widzimy nierówności wieczorem i w nocy. Tutaj mamy taką rączkę do przenoszenia, więc ergonomia jest kolejnym plusem, dlatego że hulajnogę zawsze musimy składać, a to 10-kilowa deska, no niestety nie mało, ale jednak całkiem wygodnie się ją przenosi.
To przejdźmy do minusów. Jednym z największych jest możliwość upadku. Jeżeli przesadzimy z przechyłem do przodu, no to niestety prawa fizyki nie będą dla nas łaskawe. Ja asfalt zaliczyłem raz, a porządnie. Od tamtej pory nie jeżdżę szybciej niż 27 na godzinę. Maksymalna prędkość to około 31-32. A, no i zaliczyłem też drugi, ale nie był to powód zbyt szybkiej jazdy, lecz mokrego podłoża. To co? Widzimy się w kolejnej... Czasami człowiek na końcu chce wypaść jak najlepiej. No i wypada czasami z deski na asfalt. Gdzie moja czapka? O, tu. Więc decydując się na jednokołowca, pamiętajcie, że mokra nawierzchnia i slick opona to są dwie rzeczy, które ze sobą za bardzo nie sprzyjają. O, zobaczcie, jaki tutaj jest Jurassic Park. Onewheel Plus to jest wersja i ona ma zasięg około 10 km. On nie zmniejszył się jakoś zanadto, może o kilometr, półtora. Zasilacz jest duży, ładuje się tylko 20 minut. Teraz ładuje się 30. Cena. No niestety, jest spora, nie zmienia się. Więc to jest duży minus. Są tańsze wersje, w sensie zamienniki, ale o nich nic nie jestem w stanie powiedzieć, bo ich nie testowałem. Kolejny minus to, chociaż minus, który da się obejść, to to, że koło jest na wierzchu, więc podczas deszczu cała woda chlapie nam po spodniach, ale można zakupić nakładkę, zamontować na koło, no i problem powinien być rozwiązany. Jeżeli Ci się podobał ten film, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Będę Ci za to bardzo, bardzo wdzięczny i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, udanych wakacji i udanego dnia.